Mamy tutaj przedstawioną lożę szyderców, czyli tych posłów z regionu, którzy zagłosowali wbrew nam. Hańba, tak, to jest hańba!
Hańba! Hańba! I trzeba wyraźnie zaznaczyć, że nie jest to ustawa, którą się kreuje tylko i wyłącznie jako ustawę zakazującą hodowli zwierząt futerkowych. Jest to po prostu ustawa antyrolnicza, uderzająca w całą gałąź rolnictwa, ale także gałęzie produkcji, gałęzie przemysłu z nami spokrewnionymi. Dobry. Manifestacja rolników chciała przekazać posłom. Wiem, że my wiemy, że ich dzisiaj nie ma. Dwa prezenty. Jeden prezent jest to obornik bydlęcy. Drugi prezent jest to pszenica. Obornik bydlęcy symbolizuje ustawę, za którą posłowie zagłosowali. Ustawę antyrolniczą, ustawę uderzającą we wszystkich rolników. To nie jest ustawa, która tylko i wyłącznie likwiduje hodowlę zwierząt futerkowych w Polsce. Jest to ustawa, która uderza w każdego z nas. Za oknami biur poselskich jest setki rolników z różnych branż. I to jest dzisiejszy prezent. Jeżeli posłowie nie zdecydują się poprzeć rolników, będą cały czas uderzali w rolników, będą otrzymywać ten gnój cały czas. Jeżeli zdecydują się nas wesprzeć i odrzucą ustawę, z tego obornika i z tej pszenicy w przyszłym roku dostaną bochenek chleba. Dziękuję bardzo. Prosimy o przekazanie.